Dzień dobry, kochani, pozytywnie o poranku. U mnie troszkę pochmurno dzisiaj, no ale cóż, wczoraj było dużo, sporo smug nawet na niebie, no a dzisiaj mamy efekty. Jest ok, wychodzi czasami słoneczko i to jest znak, że za tymi chmurami jest słonko. <laughs> Miejmy nadzieję, że się rozchmurzy, rozpogodzi, będzie dobrze. Kochani, tak przyszło mi dzisiaj do głowy, że tak dużo się mówi o wolności, o demokracji, o wielu innych rzeczach. Głośno, mocno, z przytupem. Ale tak naprawdę, kochani, to tylko od nas zależy, czy będziemy czuli się wolni, czy będziemy wolni. Po pierwsze to, kiedy myślimy o wolności, to mamy pewne oczekiwania, że nie będzie tego, tamtego, będzie tak i tak. I no cóż, wracamy do oczekiwań, wracamy do kontrolowania. Czy jesteśmy wolni? No nie bardzo. Wiecie co?